Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Tomasiak, jestem prawnikiem z Kancelarii Rachelski i Wspólnicy. Dziś będziemy mówić o umowach najmu. Ważną kwestią przy umowach najmu jest jej odpowiednia forma. Tutaj forma akurat umowy najmu jest dowolna, więc może to być zarówno forma ustna, jak i forma pisemna. Jednak w obrocie profesjonalnym wymaga się formy pisemnej, z tego względu, że umowa najmu jako umowa o dość dużym stopniu skomplikowania wymaga doprecyzowania wielu praw i obowiązków stron, a więc najlepiej, żeby była jasność w tym temacie. Stąd każda umowa najmu między przedsiębiorcami powinna mieć formę przynajmniej pisemną, a pod pewnymi względami nawet z podpisem notarialnie poświadczonym lub w formie aktu notarialnego. Zawierając umowę najmu, przedsiębiorcy powinni pamiętać o doprecyzowaniu i zawarciu w niej niezbędnych postanowień. Ważną kwestią jest prawidłowe oznaczenie stron, czyli najemca i wynajmujący. Dobrze jest w sposób bardzo taki szczegółowy określić przedmiot najmu, czyli powierzchnię wynajmowanego lokalu, przeznaczenie tego lokalu, czy dla lokalu jest wymagane oddzielne pozwolenie na prowadzenie danego rodzaju działalności gospodarczej. Dobrze jest dostarczyć dokumenty, które poświadczają w tym przypadku prawa wynajmującego do wynajmowania tego lokalu. Tutaj wynajmujący może być również najemcą lokalu, dzierżawcą, a może być właścicielem i albo wynajmować to bezpośrednio, albo podnajmować to konkretnemu podnajemcy. No ważne jest oczywiście ustalenie wysokości czynszu. Inne takie ważne postanowienia to kto dokonuje jakiego rodzaju nakładów, jakie są rozliczenia między stron co do nakładów na przedmiot najmu. Bardzo ważne są też termin obowiązywania umowy najmu, kiedy, czy umowa jest zawarta na czas określony, czy na czas nieokreślony. Warto też dodać tutaj okresy wypowiedzenia, żeby też nie było w tym zakresie niedopowiedzeń. W praktyce między stronami mogą pojawić się takie rozbieżności, szczególnie kiedy umowa najmu kończy się przedwcześnie, co do wzajemnych rozliczeń. Tutaj jeżeli strony mają tutaj dowolność, mogą już w umowie najmu napisać, kto w jaki sposób rozlicza dane nakłady na najem, kto dokonuje jakich napraw. Jeżeli tego nie uczynią, wchodzą tutaj ogólne przepisy prawa, które mówią o tym, że generalnie wszystkie takie drobne nakłady na przedmiot najmu, drobne naprawy, czy malowanie ścian wewnętrzne, malowanie okien, drobne naprawy instalacji gazowych, elektrycznych, to wszystko będzie obciążało najemcę. Natomiast wszystkie te ważniejsze naprawy, jakieś generalne remonty wymiana instalacji, no to już będzie obciążało wynajmującego. Dobrze jest, żeby tutaj strony wyraźnie napisały w umowie, kto jakich napraw dokonuje i kto jakich nakładów czy ulepszeń może żądać po zakończeniu umowy.